Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry World War trzy i dzisiaj zajmiemy się jednym z karabinów maszynowych, który pojawia się w grze, a konkretnie M G pięć. Jest to w mojej opinii najtrudniejszy karabin maszynowy do opanowania w grze World War trzy, ale jednak mający swoje zalety i to całkiem spore. Przede wszystkim jest on naprawdę przyjemny w strzelaniu na duże dystanse z pozycji leżącej, kiedy dysponujemy dwójnogiem. Wtedy jak najbardziej możemy skutecznie razić przeciwnika z naprawdę sporej odległości i nie sprawi to żadnego problemu, więc jest to broń raczej, powiedziałbym, dystansowa. Należy po prostu strzelać z większego dystansu, no bo wtedy mamy czas na rozstawienie tej broni i przygotowanie się do strzelania. No i warte nadmienienia jest tu właśnie to, żeby wykorzystywać w tej broni jakiś celownik optyczny z powiększeniem, no bo wtedy możemy skutecznie jeszcze ogień prowadzić właśnie na duże odległości, gdzie ten karabin jest moim zdaniem najskuteczniejszy. Co do samego M G pięć, to jest to broń, która stanowi uzupełnienie M G cztery. Aktualnie armia niemiecka teoretycznie już powinna dysponować dwoma karabinami maszynowymi, M G cztery zasilanym nabojem pośrednim i M G pięć zasilanym nabojem karabinowym. Okazało się, że sam nabój pośredni nie do końca się sprawdzi i potrzebny jest no, karabin maszynowy, który będzie mógł strzelać nabojem karabinowym, a nie pośrednim. No i właśnie M G pięć jest odpowiedzią na to zapotrzebowanie. Obie bronie są do siebie dość podobne. Jednak M G pięć jest zasilany nabojem karabinowym siedem sześćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt jeden milimetrów NATO. Działa na zasadzie odprowadzenia gazów prochowych. Szybkostrzelność to od sześciuset czterdziestu do ośmiuset strzałów na minutę. Zasięg tej broni to w przypadku dwójnogu sześćset do tysiąca metrów, natomiast trójnogu to mamy tutaj już tysiąc dwieście do tysiąc pięćset metrów. Samo M G pięć występuje w kilku wariantach. Pierwszy wariant, ten najbardziej uniwersalny, czyli po prostu M G pięć waży jedenaście przecinek dwa kilograma. Wersja A dwa przeznaczona dla piechoty waży dziewięć przecinek dziewięć kilograma. Wersja A jeden jest przeznaczona do montowania na pojazdach i waży dziesięć kilogramów. Natomiast M G pięć S waży dwanaście kilogramów i jest przeznaczony dla sił specjalnych, więc mamy specjalistyczne wersje tej broni. I właśnie ta broń M G pięć wraz z bronią M G cztery. Warto tutaj nadmienić, że obie bronie są wytwarzane właśnie przez Heckler und Koch i początkowo na przykład M G pięć nosił oznaczenie H K sto dwadzieścia jeden. I obie te bronie właśnie mają zastąpić M G trzy właśnie w armii niemieckiej. M G cztery ma pełnić rolę takiego karabinu maszynowego bliskiego wsparcia na krótszy dystans, żeby po prostu wspierać bezpośrednio właśnie oddziały piechoty. Jednak ostatecznie okazało się, że no, sama ta broń nie jest w stanie w stu procentach zastąpić M G trzy i brakuje jej w pewnych sytuacjach kopa.
No i właśnie dlatego powstał M G pięć, który ma nabój już karabinowy, no i z tego powodu no, siła ognia wzrasta i może on skutecznie razić przeciwnika na większy dystans, co też okazuje się w dzisiejszych czasach potrzebne, więc no jednak rezygnacja z naboju karabinowego mi się wydaje jest mm, dość pochopną y, decyzją i pomimo tego, że no wiadomo, nabój pośredni jest wygodniejszy, no to jednak nabój karabinowy ma niezłego kopa i czasami to jest największa właśnie jego zaleta, że ma kopnięcie i mi się wydaje, pomimo tego, że próbuje się od czasu do czasu zastąpić właśnie nabój karabinowy nabojem pośrednim, to w przypadku karabinów maszynowych raczej jest to po prostu niemożliwe. Potem te karabiny maszynowe po prostu po zastąpieniu naboja karabinowego nabojem właśnie pośrednim tracą na tej sile ognia i podobnie mi się wydaje jest w przypadku M G cztery, po prostu jest potrzebne M G pięć, które będzie go uzupełniało właśnie dzięki temu, że będzie miało większą siłę ognia, będzie mogło strzelać na większy dystans w skuteczny sposób, więc mimo wszystko wydaje mi się, że no jest to broń nadal potrzebna, właśnie broń wystrzelająca nabojem karabinowym. Co do gry World War trzy, to jak już wspominałem, jest to moim zdaniem najtrudniejszy karabin maszynowy do opanowania i właściwie strzela się z niego najgorzej z biodra. Z tego powodu opanowanie go jest dość trudne, bo zazwyczaj trzeba przyjąć pozycję strzelecką, a nie zawsze jest to możliwe, zwłaszcza na bardziej ciasnych mapach. A na dodatek no wtedy jesteśmy dość mało mobilni, więc jeśli ktoś nas zaskoczy, no to możemy być dość łatwym celem, więc jednak mi się wydaje to M G pięć jest najtrudniejsze i jednak przeznaczone dla graczy bardziej zaawansowanych. Po prostu pozostałe dwa karabiny maszynowe, które aktualnie są w grze, są po prostu dużo prostsze i łatwiejsze w użyciu, nie trzeba się tyle nakombinować, też one są celniejsze właśnie z biodra, więc no jak najbardziej mi się wydaje, no jest to broń dla graczy raczej zaawansowanych. Na początek go sobie jakoś tak specjalnie, zwłaszcza jak nie ogarniacie karabinów maszynowych, nie wybierajcie, no bo granie nim po prostu może być trudne. Polecam też celowniki optyczne z całkiem no, sporym powiększeniem, takim powiększeniem powiedziałbym średnim, yy, które no, pozwolą Wam strzelać na całkiem spore dystanse, bo on się wtedy najlepiej sprawdza, właśnie kiedy możecie strzelać, ostrzeliwać konkretny punkt, ostrzeliwać konkretną pozycję, wtedy ta broń najlepiej się sprawdza, więc tutaj Smoleńsk jest taką najlepszą mapą do grania, no bo tutaj są te przestrzenie w miarę duże, dużo widać i łatwo jest trafić tego przeciwnika z dużej odległości, po prostu wielokrotnie trzeba przebiegnąć przez otwartą przestrzeń, co jest no, dla nas idealną sytuacją. Więc ja podczas wyboru właśnie karabinu maszynowego do grania no, byłbym ostrożny i M G pięć wybrałbym sobie, jak już ogarniam, na przykład U K M A. No bo w innej sytuacji możemy się mocno zniechęcić do karabinów maszynowych, no bo ten karabin maszynowy jest dość specyficzny, ale jak najbardziej bardzo, bardzo skuteczny. Zwłaszcza z dużej odległości pokazuje pazur i potrafi namieszać w meczu. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co wy myślicie o M G pięć, jak wam się ta broń podoba w grze World War trzy, czy może też natrafiliście na tą broń w jakiejś innej produkcji, jak tam się spisywała.
Czy była równie dobra i skuteczna, jednak ciężka w użyciu, czy może była prostsza i dużo, dużo wygodniejsza właśnie w rozgrywce. Z mojej strony to tyle. Jeśli film Wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla Was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!
Zara jebnie!